Proszę Państwa, na pewno energia i budynek to jest to, na co powinniśmy zwrócić w tej chwili bardzo, bardzo uwagę, bo tak naprawdę nowoczesne budownictwo to już nie tylko sama bryła, ale to wszystkie rozwiązania, które wchodzą w skład tego budynku. I jeżeli byśmy na to popatrzyli przez pryzmat nie tylko źródła ciepła, być może również źródła chłodu, również źródła prądu, to okazuje się, że możemy budować budynki, które są coraz bardziej energooszczędne, ale z drugiej strony coraz bardziej niezależne od rozwiązań z dala czynnych. Czyli możemy mieć własną energię elektryczną, możemy mieć własne ciepło i własny chłód. A tak naprawdę to właśnie o to chodzi, żeby budynek był jak najbardziej dla nas przyjazny, a z drugiej strony możliwie jak najniższe koszty eksploatacji z niego życia codziennego wynikały. I właśnie o tym tak naprawdę chcemy Państwa przekonać, że do tego, żeby stosować technologię, ale od samego początku pamiętać o tym, że najważniejszą rozmową na poziomie inwestora jest rozmowa na temat koncepcji, na temat jak tworzymy ten budynek, jakie on ma spełniać funkcje, jak ma reagować na zmiany pogodowe, jak wreszcie ma być wykorzystywany i przez kogo. Bo tak naprawdę całkiem inaczej będzie się zachowywał budynek mieszkalny, całkiem inaczej będzie się zachowywał biurowiec, a jeszcze inaczej będą się zachowywały obiekty pod tytułem baseny, hotele i różnego rodzaju obiekty rekreacyjne. Także zależy nam na tym bardzo, żebyście Państwo byli przekonani, że zaczęcie inwestycji od dobrej analizy, dobrej, wnikliwej, z kalkulatorem w ręce, z ołówkiem i kartką, daje szansę, żeby ten budynek był naprawdę energooszczędny, nie tylko w eksploatacji, ale również i w inwestycji. Zachęcam i zapraszam.